Ewa Chyra, witam Państwa bardzo serdecznie. W studio gościmy już starostę pajęczańskiego Jana Rysia. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie starosto, na początek chciałabym podjąć temat, który jest dość kontrowersyjny. Chodzi o wniosek radnego Janusza Mordalskiego, który został złożony do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Łodzi o anulowanie uchwał z pierwszej sesji Rady Powiatu. Ja może tak króciutko przytoczę, o co chodzi. Radny twierdzi, że głosowanie odbyło się niezgodnie z prawem. I tutaj pojawił się główny zarzut do przewodniczącego Rady, Henryka Mszycy, który, jak twierdzi pan Mordalski, nie mógł głosować sam na siebie, a podobno tak było, skoro wynik głosowania przedstawiał się następująco, czyli dziewięć za, zero przeciw i zero wstrzymujących się, a wiemy i pamiętamy, że no, w głosowaniu wzięło udział dziewięciu radnych. Jak tutaj starostwo się do tego zarzutu odnosi?
No więc my nie uznajemy tych roszczeń radnego pana Mordalskiego, ponieważ przytoczony ten pogląd przez niego jest błędny. Artykuł dwadzieścia jeden ustęp siódmy ustawy o samorządzie powiatowym nie dotyczy przypadku tak zwanych głosowań wyborczych. Ten artykuł dotyczy tylko i wyłącznie głosowań, w których podmiotem jest stosunek prawny pomiędzy radnym a jednostką samorządu terytorialnego, inaczej powiatem. To dotyczy obrotu prawnego w sensie obrotu materialnego, ewentualnie gospodarczego, tam gdzie radny bezpośrednio byłby zainteresowany obrotem z powiatem i ewentualnie poprzez wykonanie usługi czy nabycie jakiejś własności lub zbycia własności mógłby osiągnąć korzyść, to wtedy byłby to błąd. Natomiast te głosowania wyborcze jak gdyby nie konsumują tego zapisu dwadzieścia jeden ustęp siedem ustawy. I jak gdyby odpowiadając na pozew skierowany do Sądu Administracyjnego wyjaśniamy, że prawo do kandydowania w wyborach do organu stanowiącego powiatu, jakim jest Rada Powiatu, oraz prawo udziału w tych wyborach jest prawem politycznym każdego obywatela i nie może być ujmowane w kategoriach interesu prawnego. Nie ulega wątpliwości też, że każdy członek Rady Powiatu jest uprawniony do udziału w głosowanie w, w głosowaniu w sprawie wyboru przewodniczącego Rady. Dotyczy to również radnego kandydującego na to stanowisko. No wyobraźmy sobie, że jest wymagana bezwzględna większość. Bezwzględna większość to znaczy połowa plus jeden. W naszym przypadku to było dziewięciu radnych.
żeby kandydat, który decyduje się na to stanowisko, stał z boku. Gapił się po prostu i bez jego udziału byłaby sytuacja patowa, powodująca paraliż w obrocie gospodarczym powiatu. Więc to jest niesłychana sytuacja.
No przypom- przypomnijmy, że wojewoda łódzka tutaj przychyliła się do tej decyzji, bo wcześniej również były problemy z wyborem, prawda, rady i z tą sytuacją, jaka zaistniała w związku z opuszczeniem sali obrad przez opozycję.
Oczywiście te wszystkie, te wszystkie uchwały o wyborze przewodniczącego zarządu były przedmiotem oceny służb wojewody, Wydziału Prawnego, który bada te dokumenty pod względem zgodności z obowiązującym systemem prawnym i uwag nie było jak do tej pory.
Niemniej, niemniej rozprawa w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym w Łodzi odbędzie się szóstego lipca. Panie starosto, jest pan przekonany, że tutaj sąd przychyli się w waszą stronę, czyli na waszą korzyść?
Ja jestem przekonany, oczywiście, że sąd jest niezawisły i podejmie odpowiednie stanowisko, zwłaszcza że był taki precedens.
Bo radny Mordalski jest również przekonany o swojej słuszności swoich słów.
Naczelny Sąd Administracyjny wyraził swój pogląd wyrokiem z dziesiątego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku, kiedy uznał taką sytuację za prawidłową.
Panie starosto,
Dysponujemy takim orzeczeniem Sądu, Naczelnego Sądu Administracyjnego.
ja wiem, że tutaj może mm, za wcześnie, żeby gdybać, ale gdyby było inaczej, wychodziłoby na to, że Rada musiałaby jeszcze raz wybierać spośród siebie liderów.
No to nie tak od razu. Nie tak od razu, dlatego że te orzeczenia sądu oddziału wojewódzkiego nie są jeszcze prawomocne, bo jeszcze może być skarga kasacyjna do Naczelnego Sądu Administracyjnego, co pozwala ocenić tą sytuację nieco z innej pozycji.
No ja myślę, że tej sytuacji będziemy się, panie starosto, yy, przyglądać jeszcze.
I ja jeszcze chcę dodać tak, że w podobnej sytuacji są setki samorządów w naszym kraju, biorąc pod uwagę gminy i powiaty, a nawet i sejmiki. Kiedy to taka sytuacja wystąpiła. Poza tym chcę przypomnieć, że obecna moja opozycja zapomniała o tym, że cztery lata temu dokładnie było odwrotnie. I myśmy przegrali wszystkie głosowania wynikiem osiem do dziewięciu na ich korzyść. I nie wychodziliśmy z sali. Uznaliśmy to za demokratyczny wybór zgodny z obowiązującymi przepisami.
No pamiętamy tę sytuację.
Objęli władzę, rządzili cztery lata i nie wiem dlaczego teraz tak zabiegają, żeby nadal pozostać. Może coś mają.
No panie starosto, ten temat oczywiście, ten temat oczywiście będziemy kontynuować.
Na uwadze.
Przypomnę, że pierwsza rozprawa, rozprawa szóstego lipca. Jeśli chodzi o ostatnią sesję Rady Powiatu, to już tak troszeczkę sobie pozwolę zmienić temat. Pojawił, pojawił się temat przekształcenia pajęczańskiego S P Z O Z u w spółkę prawa handlowego. Na ostatniej sesji pojawiła się między innymi prezes Wieruszowskiego Szpitala pani Eunika Adamus, która przedstawiała plusy takiej decyzji, a wszystko to związane jest z ustawą leczniczą, która wchodzi w życie od pierwszego lipca. Panie starosto, jak pan się tutaj ustosunkuje do, do tego tematu?
No, ta sesja,
Bo rozumiem, że jeszcze za wcześnie, żeby mówić o przekształceniu szpitala, ale temat już się pojawił.
ta sesja została specjalnie zorganizowana i poświęcona zagadnieniom służby zdrowia. Tak żeśmy planowali już od początku roku, żeby dokładnie ocenić tą sytuację w służbie zdrowia. I teraz dodatkowo jeszcze nadarzyła się taka mm, e, sytuacja czy okazja, żeby poszerzyć to zagadnienie w aspekcie e, nowej ustawy, która już zacznie obowiązywać od pierwszego lipca bieżącego roku o działalności leczniczej.
No może powiedzmy krótko, tak, czego ona będzie dotyczyć. Chodzi o to, że każdy ujemny wynik finansowy będzie musiał pokrywać samorząd. Tak w skrócie, bo ona jest oczywiście dłuższa.
Oczywiście. Nasz zespół opieki zdrowotnej w porównaniu z innymi, ten publiczny, nie jest akurat w najgorszej sytuacji. To zadłużenie na koniec roku w kwocie osiemset tysięcy złotych jest możliwe do zniwelowania jeszcze w tym roku, bo to dyrekcja Z O Z U przedstawiła na tą sesję między innymi program naprawczy, który został przyjęty w tej uchwale i jest realizowany. To znaczy według tego ambitnego programu naprawczego te zadłużenia czy niedobory mają zostać zlikwidowane i bilans wydatków do dochodów ma się zamknąć zerem i wtedy naszemu publicznemu Z O Z-owi nic nie grozi.
Nic nie będzie grozić. No, przypomnijmy tylko sobie ostatnią sesję, prawda? Tłumnie pojawili się pracownicy S P Z O Z u, którzy uważali, że to już, prawda, klamka zapadła i e, będzie taka decyzja o przekształceniu, a to jest jeszcze za wcześnie.
My,
No, powiedzmy to sobie szczerze.
my biorąc pod uwagę zarząd powiatu, chcieliśmy tylko przybliżyć zapisy ustawy, która za parę dni zacznie obowiązywać i konsekwencje, jakie z niej wynikają. I to dotyczy wszystkich, nie tylko organu prowadzącego, jakim jest powiat, który ponosi konsekwencje finansowe za długi, ale również pracowników, mając na uwadze ochronę miejsc pracy i dyrekcję w sprawnym zarządzaniu. I dlatego ta informacja znalazła się na tej sesji. A że nie wszyscy zrozumieli nasze intencje, to trudno. To już jest ich sprawa.
Panie starosto, program naprawczy S P Z O Z u Pajęczańskiego już jest, na ostatniej sesji był przedstawiany, będzie również ten temat poruszany na jutrzejszej sesji. Ja tylko dodam, że dyrektor Wojciech Ogrodniczak będzie naszym gościem jeszcze w tym tygodniu i szczegółowo o programie naprawczym pajęczańskiego S P Z O Z u sobie porozmawia, porozmawiamy. Jeszcze na koniec, jutro jedenasta sesja Rady Powiatu, Rady Powiatu, będzie to sesja absolutoryjna, ale to nie najważniejszy, jeden z, to jest jeden z ważniejszych punktów tej sesji, ale jeszcze kilka innych ważnych punktów również będzie poruszane.
No najważniejsza to jest sprawa tej oceny stopnia wykonania budżetu za rok dwa tysiące dziesiąty. To jest nie, dla nas nietypowa sytuacja, dlatego że nastąpiła zmiana w kierownictwie powiatu i budżet za rok ubiegły wykonywała poprzednia ekipa, poprzedni zarząd. No ale y, biorąc pod uwagę y, stan finansów, wykonanie, y, przypuszczam, że sprawozdanie zostanie przyjęte i absolutorium y, udzielone y, władzom y, wykonawczym powiatu. Y, tak to wygląda u nas.
Panie starosto, o wynikach jutrzejszej sesji, o tych najważniejszych punktach, o tych najważniejszych decyzjach będziemy jeszcze jutro mówić, a dzisiaj czas nas już goni, dlatego musimy kończyć naszą rozmowę. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był starosta powiatu pajęczańskiego Jan Ryś.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.